Omówię wyzwanie: wczytaj dwie liczby typu longint i wypisz je w wierszu na czternastu pozycjach w odwrotnej kolejności. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Czytaj L C O. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie A i B, nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka, dwukropek, separator, longint, zmienna o wartościach całkowitych z zakresu minus dwa miliardy do plus dwa miliardy. W przypadku wartości ujemnych liczbę poprzedzamy znakiem minus. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja. Wczytanie read w nawiasie wartości zmiennych A i B. W instrukcji readln ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartość zmiennej b dwukropek czternaście na czternastu pozycjach wyrównany do prawej i uzupełniany spacjami z przodu oraz wartość zmiennej a dwukropek czternaście na czternastu pozycjach wyrównany do prawej i uzupełniony spacjami z przodu. Przecinek pełni tu rolę separatora, to znaczy zapis writeLine b dwukropek czternaście a dwukropek czternaście oznacza złożenie dwóch instrukcji write b czternaście, writeLine a czternaście. W instrukcji writeLine ln oznacza przejście do nowej linii. End z kropką oznacza koniec programu.